Co prawda FIFA 22 oficjalnej premiery jeszcze nie miała, no ale jednak wczoraj na oficjalnej stronie EA Sports pojawiła się informacja, że Messi będzie miał zaledwie 3 gwiazdki sztuczek, tak samo Ronaldo -1, Neymar i Mbappe również by tak ucierpieli. Oczywiście zostało to szybko naprostowane, no i wiadomo, błąd, każdemu się zdarza. No i również wczoraj pojawiła się informacja, że przedsprzedażowe OTW nie będzie w formie paczki, tylko piku. I również ta informacja pojawiła się na oficjalnej stronie EA. Ale spokojnie, to też błąd już jest naprawiony. Na Twitterze EA poinformowała oficjalnie, że to jest jednak paczka, a nie pik. Spokojnie, nie robi to już na mnie wrażenia, błędy się zdarzają każdemu, no EA to już na pewno pierwszy raz. Ale jest jedna rzecz, która irytuje mnie co roku. A ja tylko wspomnę, że na YouTubie istnieje nieszczęsny algorytm, więc jeżeli chcesz, żeby ten kanał szybował wyżej, to łapka w górę, sub, dzięki. Słuchajcie, jeżeli jest jedna rzecz, która irytuje mnie już od lat i która występuje za każdym razem w Fifie, to jest... Nie będę was dłużej trzymał w napięciu, oczywiście chodzi o bezcelowość i bezsensowność 90% kart, które pojawiają się w grze. O nie, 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 nie. Nie wmówicie mi, że trzykrotny zdobywca złotej piłki Marco van Basten już na samym starcie gry będzie niedorównywał Malenowi, który ma zaledwie 80 overalla, jest dopiero...
O Boże. O ku...
Najgorsze, że jak popatrzymy sobie już na jego wersję Prime, która pewnie będzie w grze dopiero od grudnia, to ona już jest też słaba i nie będzie w stanie nawet zagrozić takiemu Malenowi, który jest na samym początku gry kozakiem. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że pewnie dla większości z was ten Van Basten nie byłby aż takim złym napastnikiem, ale dla mnie dyskwalifikuje go wiele rzeczy, między innymi wzrost, 3 gwiazdki sztuczek. Come on, Van Basten 83 pace'a, to po prostu sprawia, że on nie wpisuje się w metę gry i nie ma szans właśnie dorównać takim gościom jak chociażby Malen. To jest randomowy przykład, bo takich piłkarzy jak Malen jest naprawdę sporo, którzy osiągnęli o wiele mniej, a nie mają podjazdu, znaczy ikony nie mają podjazdu właśnie do tego piłkarza. Ale spokojnie, w grze pojawi się chociażby nowa ikona Van Persiego, no jak widzicie 85 pace'a, 90 driblingu, 94 strzałów. Oczywiście na jego wersji Prime. Pomyślmy na zdrową logikę, czy ta karta będzie grywalna, czy raczej nie. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie chodzi mi o to, że Van Persie czy Van Basten byli demonami prędkości, teraz każda karta powinna mieć minimum 95 pace'a. Tu chodzi o to, aby stworzyć zbilansowaną grę, gdzie właśnie takie ikony będą miały szansę przeżycia, a nie będą po prostu zjadaczami przez byle jakie karty. Ale to nie tylko o ikony chodzi. Nie wiem, czy widzieliście najwyżej ocenioną jedenastkę piłkarzy z La Liga. Przecież te karty są już foderami od początku wyjścia.
No dobra, może przesadzam, taki De Jong, Modric, Alaba czy Jordi Alba na pewno na samym starcie gry będą dawali radę, no Carvajal, Oblak też, ale zobaczcie chociażby na trójkę najlepszych napastników w La Lidze. Aguero, Benzema, Suarez, to jest po prostu trio, jeżeli chodzi o bezużyteczność w grze. Aguero 7-1 pace'a, 7-6 pace'a Benzema, 7-2 Suarez, no Benzema to w ogóle ratuje Real Madryt, a w samej grze raczej za bardzo grywalny przez ten pace nie będzie, no bo jak wiemy, każda edycja po prostu jest zależna tylko i wyłącznie od pace'a. To samo Toni Kroos, 88 overall, naprawdę niezły, ale 53 pace'a, jeden z najlepszych pomocników na świecie, no jak nie najlepszy w ogóle w całej La Lidze, a w samej grze już od startu gry, nie oszukujmy się, będzie tanim foderem, bo chociażby w samej grze będzie zjadał go każdy gość z La Ligi, który ma te 70 pace'a minimum, no 80 to najlepiej, dlatego jeszcze na starcie gry Modric będzie jak najbardziej dawał radę, ale w późniejszym etapie gry będzie już zamieniony, no to jest oczywiste. I tym sposobem w FIFA mamy około 105 ikon, no tam pewnie jeszcze może wyjść jakaś, więc na razie nie liczę wszystkich. Chodzi o to, że mamy gwarantowane minimum 100 ikon, z czego 10 jest endgame'owych, 20 jest naprawdę niezłych, a 30 jest tam jeszcze grywalnych, dajmy na to do połowy FIFA, a reszta to jest po prostu zwykły syf i który, co najlepsze, jest w samej FIFA niegrywalny kompletnie. Sorki, zapomniałem wyłączyć alertów subów, ale możecie subka zostawić. A w rzeczywistości był kozak piłkarzem i to jest naprawdę dobijające, jeżeli chodzi o całość gry, bo jak sobie tutaj mijam tych piłkarzy i patrzę, Fernando Hierro 75 pace'a, gość już będzie niegrywalny, bo go zje Lacroix, który podobno ma mieć 88 tempa, co będzie po prostu sprawiało, że Hierro jeszcze jako tako, co jest właśnie najlepsze, taki piłkarz jeszcze do niedawna był uważany za naprawdę fajną kartę, ale obecnie już 75 pace'a będzie go skreślać tylko i wyłącznie dlatego, że w tym roku EA postanowiła naprawdę tego pace'a powiększyć zwykłym piłkarzom, bo wcześniej jak ktoś miał 80 pace'a, to już był sztos, ale teraz chociażby pojawia się karta takiego Lacroix, który ponoć ma mieć 88 pace'a i powiedzcie mi, dlaczego ludzie później mają nie wybrać chociażby Francuza, który będzie miał świetne połączenie, a na korzyść chociażby Hierro, który będzie kosztował, nie wiem, tam na początku gry wiadomo, astronomiczną sumę, a właśnie taki Lacroix będzie go zjadał. Oczywiście te statystyki na karcie Francuza jeszcze nie są potwierdzone, ale na 99% właśnie takie dostanie. Carles Puyol, jeden z najlepszych obrońców na świecie, ostoja FC Barcelony przez wiele lat. Ja sam jestem kibicem Realu Madryt, ale Puyola zawsze uwielbiałem. A chociażby Eder Militao, 83 pace'a, niby niedużo więcej, ale tutaj przez wzgląd na to, że ma 55 agility i 55 balansu, a Militao ma go o wiele więcej, już pamiętam z zeszłej FIFA miał o wiele więcej, więc również będzie o wiele lepszą kartą od Puyola w samej grze. To samo Akanji, 8-1 pace'a, wystarczająco już, żeby dawał radę na środkowej obronie. To samo Tomori, 82 pace'a. W przypadku jeszcze obrońców tutaj liczy się wysokość 1,85 m, 1,87 m, Puyol 1,78 m i to naprawdę wystarcza, żeby właśnie środkowi obrońcy byli lepsi. I powiem wam, że teraz, jak tak patrzę, ile piłkarze na środkowej obronie dostali pace'a, wydaje mi się, że EA do końca nie potrafi sobie poradzić z faktem, że ludzie dawali prawych obrońców i lewych obrońców właśnie na środek obrony. I tam to ma w tym roku być znerfione, ale wydaje mi się, że nie potrafią tak tego mądrze zrobić i po prostu dają dużą ilość pace'a zwykłym piłkarzom. Tak mi się wydaje, nie chcę tutaj krakać, bo no niestety nie mam żadnej pewności, ale też niezły fakt byłby taki, no bo jeżeli prawa obrona na środku obrony nie da rady, to jak sytuacja w draftach? To też jest moim zdaniem bardzo ciekawa rzecz do omówienia. Jak się uprzemy na siłę, to tak możemy iść dalej, nie wiem, zobaczmy chociażby Miro Klose, Paula Scholesa, którzy byli fenomenalni po prostu w zwykłej piłce, David Trezeguet tak samo, Christian Vieri i wchodzimy na Klose, no i wiadomo, że ta karta jest już po prostu no niegrywalna od początku. Zobaczcie, no już tutaj porównywałem wam tego Malena, no ale chyba sami sobie zresztą zdajecie sprawę, nawet nie muszę tego mówić. Środkowa pomoc to samo, Paul Scholes nawet na karcie Prima będzie już słaby, nie wiem, gdyby takiego Prima Paula Scholesa trafił na początku gry i tam miał, nie wiem, w zanadrzu jakieś inne karty, ja naprawdę nie wiem, czy tym Paulem Scholesem grał nawet na starcie gry. 3 na 3 gwiazdki sztuczek, ta samo Trezeguet, Christian Vieri, ale oni również cierpią przez swoją agility i balance, bo oni naprawdę przez to są mega słabi, a później wszystkie karty, które wychodzą eventowe, mają po minimum 90 tej statystyki, co sprawia, że w FIFA kręcą się jak szaleni i są o wiele lepsi od takich kart. Moim zdaniem EA powinna zrobić jedną rzecz na ten moment. Totalną rewitalizację wszystkich ikon, bo nie oszukujmy się, te ikony wchodziły do gry, nie wiem, tam w FIFA 17, 16 i po prostu wtedy dawały radę, ale już mamy taki etap gry, jest tyle kart specjalnych, tyle kart eventowych, że one nie dają sobie rady. Moim zdaniem wszystkie ikony powinny przejść totalną rewitalizację, żeby jako tako odnaleźć się w nowej rzeczywistości FIFA. I tak szczerze, ta odnowa biologiczna wszystkich ikon to jedyna rzecz, która przychodzi mi obecnie do głowy, bo naprawdę jest to ciężki orzech do zgryzienia. Ja jakby nie hejtuję tutaj bardzo EA Sports, bo mają ciężką zagwozdkę z tym, żeby zrobić w 100% zbilansowaną grę, gdzie te wszystkie karty dawałyby radę. No tam nie mówię o srebrnych i brązowych, bo one są od startu spisane na straty. Ale chodzi mi tutaj właśnie o te legendarne karty piłkarzy, które są naprawdę świetne i powinny i zasługują przede wszystkim na to, aby nie być zwykłymi klocami i zjadanymi przez gości, którzy nigdy w życiu nie osiągną chociażby 10% tego, co oni osiągnęli w swojej karierze. Dajcie znać, co sądzicie, może bredzę głupoty, może nie. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!